W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza zachęcimy do wymiany pieców, porozmawiamy o dynamicznym rozwoju Oświęcimskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, będziemy się cieszyć sukcesem naszych hokeistów, zapowiemy biletomaty w autobusach, poinformujemy o pomocy dla Ukrainy, a także zaprosimy na Mistrzostwa Polski drugiej Ligi Oświęcim dwa tysiące dwudziestego dwa. Pozostało już tylko kilka miesięcy na wymianę kopciuchów. Trzeba to zrobić do końca tego roku. Przyjęta przez Sejmik Województwa Małopolskiego uchwała zakazuje ogrzewania domów czy innych pomieszczeń piecami pozaklasowymi od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Piece klasy trzeciej i czwartej powinny zniknąć z krajobrazu miasta do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a kotły piątej klasy i ekoprojektu na węgiel do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Miasto oferuje dotacje dla tych osób, które zdecydują się na ekologiczne źródła grzewcze. Prowadzi też punkt informacyjno-konsultacyjny programu Czyste Powietrze, z którego można otrzymać dofinansowanie nie tylko do wymiany pieca, ale też i termomodernizację całego budynku.
Miasto Oświęcim jako jedno z nielicznych udziela bardzo wysokiego wsparcia dla swoich mieszkańców. Jest możliwość skorzystania z dotacji ze środków budżetu miasta. Maksymalna wysokość wynosi siedem tysięcy złotych i można ją uzyskać dla piecy gazowych, likwidując stare, nieekologiczne źródło grzewcze. Dodatkowo mieszkańcy mają możliwość udzielenia, u-, otrzymania wsparcia z punktu, y, konsultacyjno-informacyjnego w ramach programu Czyste Powietrze realizowanego przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, gdzie jest ta dotacja, która dodatkowo wpływa korzystnie dla mieszkańca, zwiększając uzyskanie dotacji. Można te dotacje łączyć. Wnioski składamy do dnia trzydziestego pierwszego lipca, jeżeli chodzi o środki z budżetu miasta Oświęcim. W ramach programu Czyste Powietrze jest to nabór ciągły.
Budują, remontują, zarządzają wspólnotami i posiadanymi zasobami mieszkaniowymi i lokalami. Mowa o miejskiej spółce Oświęcimskim Towarzystwie Budownictwa Społecznego, która rozpoczęła swoją działalność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Kieruje nią Tyberiusz Kornas. Spółka może pochwalić się sporym dorobkiem.
Do chwili obecnej Oświęcimskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego wybudowało piętnaście budynków wielorodzinnych i prawie czterdzieści domów jednorodzinnych. Przez to powstało nam ponad czterysta mieszkań w budynkach wielorodzinnych.
Oprócz tego O T B S buduje na sprzedaż domy jednorodzinne w zabudowie szeregowej. Łącznie w jego zasobach mieszka tysiąc czterdzieści dziewięć osób. Dysponuje też trzydziestoma lokalami użytkowymi, zarządza także wspólnotami mieszkaniowymi w Oświęcimiu.
Dodatkowo T B S zajmuje się rewitalizacją Starego Miasta, gdzie zrobiło kilka kamienic, a czas następny pokaże nam, co możemy dalej robić, ponieważ kolejnymi elementami jest właśnie dla T B S-u jako wyzwaniami jest zrobienie rewitalizacji Starego Miasta i kamienic, które są i obecnie ma być to realizowane budynek przy ulicy Mickiewicza dwa do cztery.
Spółka ma też w planach zagospodarowanie innego dużego terenu na Starych Stawach w pobliżu supermarketu budowlanego Castorama.
A na Starych Stawach ma powstać dziewięć budynków wielorodzinnych, gdzie mieszkań będzie około czterystu. Poza działalnością podstawową e, związaną z budową budynków wielorodzinnych i jednorodzinnych, T B S zajmuje się również e, eksploatacją tych budynków na zasadach powierzenia mienia. W tym przypadku e, mamy dwadzieścia dwie wspólnoty, którymi zarządzamy o łącznej powierzchni prawie dwudziestu pięciu tysięcy metrów kwadratowych.
Dynamiczny rozwój oświęcimskiej spółki w ostatnich latach wymagał poszerzenia jej zarządu. Nowym wiceprezesem została Katarzyna Ferenc. O jej wyborze zdecydowała Rada Nadzorcza po wcześniejszym przeprowadzonym postępowaniu konkursowym. Replast Unia Oświęcim pokonała J K H G K S Jastrzębie cztery do jednego. Wygrała więc półfinałową rywalizację w stosunku cztery do dwóch.
Za nami półfinał Polskiej Hokej Ligi, gdzie drużyna Replast Unii Oświęcim w sześciu meczach pokonała drużynę J K H Jastrzębie. Cieszymy się z tego powodu, że po siedemnastu latach w Oświęcimiu odbędzie się finał P H L.
Dziękujemy za dotychczasowe emocje i dobrą grę. Liczymy na ostateczny sukces i zdobycie dziewiątego tytułu Mistrza Polski. Rywalem Oświęcimian będzie G K S Katowice, który pokonał tyskich hokeistów. Kolejne mecze rozegrane zostaną trzeciego i czwartego kwietnia w Katowicach.
A wszystkich serdecznie już zapraszam w czwartek i piątek, a więc siódmego i ósmego kwietnia na lodowisko w Oświęcimiu przy ulicy Chemików, gdzie będzie mecz numer trzy oraz cztery. Już od poniedziałku bilety będzie można nabyć na platformie bilety na hokej kropka p l oraz w biurze tutaj przy naszej siedzibie przy właśnie lodowisku. Serdecznie Państwa wszystkich zapraszamy i życzę emocji w tym nadchodzących finałach.
Autobusy miejskiego przewoźnika są już wyposażone w mobilne biletomaty. Spółka zakupiła też pojazd techniczny.
Pandemia wymusiła na nas szereg działań, między innymi jakby troskę o zdrowie i pasażerów, i kierowców, w związku z czym zawiesiliśmy całkowicie sprzedaż biletów za gotówkę w autobusach i żeby pasażerom ułatwić jednak dostęp do tych biletów, postanowiliśmy doposażyć te autobusy, które tych biletomatów jeszcze nie mają. To jest ich piętnaście sztuk. No i właśnie w tej chwili trwa, trwa montaż tych biletomatów. Myślę, że od pierwszego kwietnia wszyscy pasażerowie Nie będą już zaskakiwani tym, że w którychś autobusach biletomatów nie ma, bo będzie można będzie w każdym kupić bilety.
Kolejne spotkanie dla mieszkających w Oświęcimiu uchodźców z Ukrainy zorganizowane przez miasto poświęcone było kwestiom ubezpieczeń społecznych oraz rynku pracy. Obecni na spotkaniu w Miejskiej Bibliotece Publicznej przedstawiciele Wojewódzkiego i Powiatowego Urzędu Pracy, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i pracodawców zapoznali zebranych z informacjami na temat możliwości otrzymania pomocy w zakresie poszukiwania pracy, złożenia wniosku o uzyskanie świadczenia na dziecko pięćset plus. Firma Synthos przedstawiła swoje oferty pracy w Oświęcimiu oraz w Krakowie. Firma poszukuje pracowników księgowości, kierownika projektów, specjalistów do środków ochrony roślin, pracowników kontrolingu finansowego, są też stanowiska dla pracowników liniowych, operatorów, aparatowych. Pewne możliwości mają miejskie spółki i jednostki organizacyjne. Głównie dotyczy to paru ofert sezonowej pracy przy zieleni czy pracach porządkowych. W Oświęcimiu, w domach prywatnych, hotelach, pensjonatach mieszka ponad pięćset trzydzieści Ukraińców. Kilka osób skorzystało z możliwości zakwaterowania w Niemczech. Pracownicy Wydziału Spraw Obywatelskich nadali numer PESEL pięćset sześćdziesięciu trzem obywatelom Ukrainy. Założono im również dwieście czterdzieści cztery profile zaufane. W szkołach nadal jest blisko sto czterdzieści dzieci, dla których przygotowano dodatkowe zajęcia z języka polskiego. Pomocą służą też tłumacze. Po południu młodzi Ukraińcy uczą się online w swoich szkołach. W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej uchodźcy mogą otrzymać artykuły żywnościowe, środki higieny osobistej, ubrania, złożyć wniosek na jednorazowy zasiłek. Ośrodek objął szesnaście dzieci pomocą związaną z wydawaniem darmowych obiadów w szkołach. Miejska Biblioteka Publiczna uruchamia codziennie popołudniowe lekcje języka polskiego dla goszczących w mieście Ukraińców. Oświęcim nie zapomina też o tych, którzy na terenie Ukrainy walczą z rosyjskim agresorem. Z Oświęcimia do Włodzimierza na Ukrainie pojechał transport z potrzebnymi w tym ukraińskim mieście rzeczami i żywnością, o które prosił mer tego miasta. Dary przekazała również młodzież z liceum Marcelin Berthold i Centrum Pamięci Shoah w Paryżu. Młodzi Paryżanie przygotowali też osobiste listy wsparcia dla Ukraińców. W piątek rano trzeci transport humanitarny pojechał do Sambora. Wsparcie dla Oświęcimia, który udzielił pomocy ukraińskim uchodźcom, skierowali mieszkańcy partnerskiego miasta Breisach w Niemczech. Zapraszamy na Mistrzostwa Polski drugiej Ligi Hokeja na lodzie, które w tym roku odbędą się na tafli oświęcimskiego lodowiska. Mecze zostaną rozegrane w dwóch grupach. K S Hockey Team Oświęcim w piątek pierwszego kwietnia o godzinie dwudziestej trzydzieści zmierzy się z drużyną z Gdańska. W sobotę drugiego kwietnia o godzinie szesnastej trzydzieści zagra z zespołem z Nowego Targu.